Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszej konferencji prasowej. Konferencja jest zwołana w związku z wczorajszym posiedzeniem Komisji Parlamentu Europejskiego, Komisji do Spraw Wolności Europejskich, tak zwanej Komisji LIBE, która przyjęła po raz kolejny raport, który atakuje nasz kraj. Ale zanim o tym, chciałbym, żebyśmy cofnęli się o cztery lata. Proszę o zaprezentowanie materiału filmowego.
Z Północną Koreą.
Ale pan był autorem rezolucji, czy nie?
Ja byłem konsultowany w, w sprawie rezolucji, ja się tego nie wstydzę, myśmy jasno mówili, my nie inspirujemy tych, tych wszystkich e, działań. No niech się pan nie śmieje, no pięć wielkich frakcji, był pan, ale był pan posłem.
Okej, to ja może pokażę. To są metadane pliku, pliku Worda, którym, którym powstała ta rezolucja.
Ale wie pan dobrze, że to było, że to była konsultacja. Panie pośle, ale niech pan, ale niech pan się, ale niech pan się nie
Jest pan tam wpisany jako autor, plik powstał jedenastego kwietnia o godzinie piętnastej trzydzieści osiem.
O, nawet z
kompromituje, bo był pan
To są
godziną.
europosłem.
metadane, to są metadane tego pliku.
Był pan europosłem. Tak, byłem konsultowany, ale nikt, ja się tego nie wstydzę.
Ale jest pan wpisany jako autor?
Pięć, pięć, pięć poprawek, które nie zostały, poprawek, które nie zostały zaakceptowane.
Jest pan wpisany jako autor? Ale jest pan, ale proszę, jest pan wpisany jako, ale jest pan wpisany jako autor.
Jak pan przejrzy te poprawki, to powinien być pan nam wdzięczny, dlatego żeśmy sprawiali tyle swoimi sugestiami, które nie do końca zresztą zostały, nie do końca zresztą zostały uwzględnione.
Przejrzałem, mam te wszystkie poprawki. Mam tutaj te wszystkie poprawki.
Chcieliśmy, żeby ta rezolucja była jak najbardziej wyważona.
Przejrzałem te poprawki, panie pośle. To są poprawki zaostrzające te,
No dobrze,
Nieprawda.
tekst
teraz.
Dobrze.
rezolucji.
I proszę o zaprezentowanie poprawek. To są poprawki, które, których autorem był pan Rafał Trzaskowski, złożone jedenastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku do rezolucji Parlamentu Europejskiego, jednej z pierwszych rezolucji atakujących Polskę. Od tamtego czasu Parlament Europejski przyjął wiele tego rodzaju rezolucji. Proszę bardzo, Rafał Trzaskowski, autor jednej z tych poprawek. Wszystkie te poprawki zaostrzały wymowę tego, tej rezolucji. Co ciekawe, pan Rafał Trzaskowski nie był już wtedy posłem do Parlamentu Europejskiego, a mimo to używał swoich kontaktów po to, żeby Polskę atakować. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wiceprzewodniczącego, byłego wiceprzewodniczącego Parlamentu Europejskiego, ministra do spraw europejskich Jacka Saryusza-Wolskiego. Bardzo proszę, panie ministrze.
Proszę Państwa, przebrnąłem przez ten raport i Państwu, którzy macie silne nerwy, polecam tą lekturę. No i odkryłem następującą rzecz. Już wiem, dlaczego opozycja totalna nie ma programu. Ponieważ pan López Aguilar, autor, podprowadził program opozycji i się pod nim podpisał. To jest tekst, którego nikt, żaden niepolski polityk i ekspert nie mógł napisać. To jest rodzaj manifestu politycznego, czy, czy wręcz programu politycznego, opozycyjnego. Jak pół żartem, pół serio Państwu powiedziałem.
Tam są rzeczy ekstremalnie ostre i, i, i krytyczne, fałszywe. Jest atak, czy wezwanie w zasadzie do ataku Komisji Europejskiej przeciwko Polsce. No i o szczegółach będzie mówił pan minister Jaki, ale w zasadzie suchej nitki ten raport nie zostawia na w zasadzie wszystkich instytucjach państwa polskiego. Niedobry jest Sejm, prezydent, rząd, prokurator, Sąd Najwyższy, zwłaszcza jego dwie izby, edukacja, wybory są złe i tak dalej, i tak dalej. Proszę przeczytać. I teraz dlaczego, dlaczego tak jest? Dwa elementy kontekstu. Po pierwsze, z zadziwiającą regularnością i w zadziwiająco zbieżnym rytmie pojawiają się krytyczne raporty czy procedury postępowania wobec Polski, kiedy tylko w Polsce są wybory. Tak się, tak było przy samorządowych, tak było przy parlamentarnych i teraz jest przy wyborach prezydenckich. Po drugie, zawsze wtedy, kiedy jest antycypowana twarda, niegodząca się na pewne rozwiązanie stanowisko Polski, czy, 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 czy Europy Środkowo-Wschodniej, czy Polski Węgier. Mam na myśli budżet, który właśnie w tej chwili razem z Koronafunduszem jest rozstrzygany. No wtedy pojawia się atak, który ma za zadanie zepchnąć do defensywy te siły polityczne. Także to są dwa elementy kontekstu, które tłumaczą, dlaczego taki zmasowany atak nastąpił. Tu jest suma wszystkich ataków, rezolucji, które było... Liczył pan? No w każdym razie tych rezolucji było dwa tysiące, w dwa tysiące szesnastym były dwie, dwie rezolucje i potem co najmniej jedna rocznie. Także tutaj zresztą tłumaczył się przewodniczący López Aguilar, minister sprawiedliwości w socjalistycznym rządzie Hiszpanii. Dlaczego? No bo od dawna żeśmy się Polską nie zajmowali. I to jest wszystkie grzechy spisane i tak naprawdę kanwą, wokół którego ten, wokół której ten raport się plasuje, to jest wniosek Komisji Europejskiej do, o, o zastosowanie artykułu siódmego wobec Polski z dwa tysiące siedemnastego roku. Co w tym raporcie jest napisane? Że trzeba jeszcze inaczej zrozumieć, co jest zapisane w artykule siódmym, nie tylko wąsko traktatowo, że trzeba szerzej interpretować artykuł drugi I mówi jedną rzecz, która mi się w tym raporcie podoba. Mianowicie, że należy konkludować procedurę z artykułu siódmego. Wiemy, że dwudziestu dwóch potrzebnych do tego głosów się nie zbierze. Był taki raport służb prawnych Rady jeszcze za kadencji Hermana Van Rompuya, który potem został ukryty za kadencji Donalda Tuska, który mówił o tym, że jest bezprawne i niedopuszczalne używanie artykułu siódmego dla, użyję potocznego terminu, grillowania danego kraju bez zamiaru konkludowania, to znaczy doprowadzenia do głosowania. Od czasu, od czterech lat, od czasu artykułu siódmego i pierwszej rezolucji parlamentu, która jak gdyby miała pomóc komisji, żeby zastosować tą procedurę, odbyły się cztery wysłuchania i trzy procedury naruszeniowe. O innych tutaj, których żąda, żąda ten raport, to jest projekt raportu, dopiero, dopiero czytamy. Między innymi nowa rzecz, na którą chyba nikt nie zwrócił uwagi, że po wnioskowaniu o zawieszenie Izby Dyscyplinarnej Sądu, Sądu Najwyższego w tym projekcie raportu, na razie projekcie, jest wniosek o, o, o zawieszenie K R S-u. O zawieszenie K R S-u. Dlatego powiedziałem, że ten raport jest raportem ekstremalnym, który się sytuuje w tym całym ciągu eskalacji, ponieważ mówi o tym, że w zasadzie od dwa tysiące siedemnastego <clears throat> czy, czy, czy wcześniej sytuacja się tylko i wyłącznie w Polsce, w Polsce pogarsza. Wydaje mi się, że ten raport zasługuje na, na, na lekturę, dlatego, bo takie powierzchniowe do niego się ustosunkowanie redukuje rzecz do, do, do walki politycznej, podczas gdy tak naprawdę to jest sprawa ustrojowa. Jeżeli instancje Unii Europejskiej mają ambicje, żeby rządzić Polską pośrednio, albo żeby wspierać opozycję, czy dokonywać czegoś, co w literaturze przedmiotu nazywa się regime change, bo przecież i gdyby, gdyby jeden z tych wniosków przeszedł, mam na myśli sankcje za arbitralnie, dyskrecjonalnie i dyskryminacyjnie definiowaną praworządność przez Komisję Europejską, no to można wtedy wpływać na wybory, mówiąc, nie wybierajcie takiej, a innej czy innej siły politycznej, ponieważ zostaniecie ukarani odebraniem funduszy. Także rzecz jest bardziej poważna niż wtrącanie się do, co zresztą przyznaje ten raport, będącego wyłączną kompetencją kraju członkowskiego wymiaru sprawiedliwości. To jest próba falandyzacji prawa europejskiego poprzez metodę faktów dokonanych, faktów politycznych i dokonanie skoku na suwerenne prawa i demokratyczne wybory kraju członkowskiego. Akurat niestety fatalnie się złożyło dla nas, że Polskę wybrano jako tego typu przypadek ćwiczeń nie tylko nas, ale Węgry. Dlaczego jest oczywiste? To są dwa kraje, które sprzeciwiły się dyktatowi w sprawie imigracji, co jest też polityką ultra vires poza kompetencjami Unii. Sprzeciwiają się ingerencji w niebędące, w niebędący kompetencją Unii wymiar sprawiedliwości i prawdopodobnie za chwilę będą kontestowały rozstrzygnięcia nowego budżetu połączonego z koronafunduszem. Jeśli Państwo zwróciliście uwagę, wczoraj relacjonował badania niemieckiego ośrodka z Mannheim, Die Welt, mówiąc o tym, że w propozycji tej pierwszej, jaka padła, niemiecko-francuskiej, koronafunduszu pięćset miliardów, Polska byłaby netto płatnikiem, netto kontrybutorem w wysokości dziesięć przecinek cztery miliarda euro. Tworząc sytuację, o której wcześniej wiedzieliśmy, ale to nie było jeszcze policzone, gdzie uboższy wschód Unii będzie finansował mniej ubogi, ubogie południe, odciążając bogatszą czy najbogatszą północ. To też jest trzeci element kontekstu, w jakim ten atak się na Polskę dokonuje, poza, poza wyborczym i poza tym, że dokonują tego siły polityczne, które są związane z opozycją polską, bo to jest produkt mainstreamu, na który składa się Partia Ludowa, Partia Socjalistyczna i Partia Liberalna w Parlamencie Europejskim. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja tylko tytułem uzupełnienia chcę przypomnieć, że pod koniec stycznia tego roku kamery telewizji publicznej zarejestrowały spotkanie pana Lopeza Aguilara między innymi z Radosławem Sikorskim, gdzie pan Lopez Aguilar pytał Radosława Sikorskiego, co jeszcze dla was mogę zrobić. No i jak rozumiem, wynikiem tego spotkania jest wczorajsza dyskusja. Frakcję Europejskich Konserwatystów i Reformatorów reprezentował podczas tej dyskusji były wiceminister sprawiedliwości, pan obecnie europoseł Patryk Jaki. To on bronił dzielnie Polski wczoraj podczas dyskusji i te, to jemu w tej chwili oddaję głos. Bardzo proszę, panie pośle.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Szanowni Państwo, ta cała sytuacja powoduje, że powinniśmy w ogóle sobie zadać pytania podstawowe. Mianowicie, czy ktoś, kto ubiega się o funkcję prezydenta Rzeczypospolitej, będąc tym prezydentem, powinien dbać o własny kraj, czy nie?
Dlaczego zadaję takie pytanie? Ponieważ czy osoba, która pisze rezolucję przeciwko własnemu państwu, jak Rafał Trzaskowski, w ten sposób dba o własny kraj, czy nie? Czy takiego prezydenta chcemy, czy nie? Ktoś państwa, ktoś państwu powie, to jest tylko polityka. To nie ma żadnego znaczenia z punktu widzenia życia przeciętnego obywatela. Nieprawda. Dlatego, że w tym raporcie, w poprzednich raportach również, ale w tym raporcie to jest napisane niemalże wprost, że Polsce mają być zabrane pieniądze. Pieniądze, czyli ma być obniżona jakość życia każdego Polaka. Przez kogo? Przez kogoś, kto chce być prezydentem wszystkich Polaków. Czy tak powinno być? Czy taki powinien być prezydent Rzeczypospolitej? Czy wyobrażacie sobie państwo prezydenta Niemiec, Francji, który pisze rezolucję przeciwko własnemu państwu? Czy wyobrażacie sobie takiego prezydenta? A szanowni państwo, nie mniej istotne jest to, co znajduje się w tej rezolucji. Zobaczcie państwo, punkt dwudziesty dziewiąty. To jest już hit. Mianowicie w punkcie dwudziestym dziewiątym Parlament Europejski potępia nowe przepisy zakazujące działalności politycznej sędziów. Potępia przepisy zakazujące działalności politycznej sędziów. Proszę państwa, nowe przepisy. Jakie nowe przepisy? Pozwólcie państwo, że przeczytam. Artykuł sto siedemdziesiąty ósmy Konstytucji Rzeczypospolitej z dziewięćdziesiątego siódmego roku, który, który ma tytuł Niezawisłość sędziowska. I co tutaj prze-, prze-, przeczytamy? Sędzia nie może należeć do partii politycznej. To jak, proszę państwa? To oni każą nam łamać konstytucję, którą zresztą nie, yy, przecież, której zresztą nie tworzyło Prawo i Sprawiedliwość, czy Zjednoczona Prawica, czy Partie Prawicy. I proszę państwa, i za to mamy być karani, że nie chcemy łamać własnej konstytucji, finansowo ma być karany każdy Polak. I jeszcze ludzie, którzy ubiegają się o funkcję prezydenta Rzeczypospolitej, tworzą tego typu rezolucje na własny kraj. I ja w, s, s, słyszę, że to nie ma znaczenia, że to jest jakaś rytualna walka polityczna. Jaka rytualna walka polityczna? W każdym y, państwie na Zachodzie to naprawdę byłby, czy w każdym państwie w Europie, moim zdaniem to byłby wielki skandal. A jak chcecie państwo, możemy przejść dalej. Proszę bardzo. Mamy punkt szesnasty tej rezolucji. To jest nie mniej ciekawe. Co tutaj jest napisane? Jest tutaj napisane, że ostatnie nasze działania pozbawiły sędziów wpływu w procedurze jakichkolwiek znaczących skutków w procedurze wyboru pierwszego prezesa Sądu Najwyższego i oddały decyzję w ręce prezydenta R P. Czy znacie państwo tego typu ustawę, którą miał przyjąć polski rząd? Bo moim zdaniem decyzję, znaczy oddanie decyzji w ręce prezydenta R P to nastąpiło również w dziewięćdziesiątym siódmym roku. I to jest ten słynny artykuł chyba sto osiemdziesiąty trzeci Konstytucji punkt trzeci, który mówi o tym, że to prezydent Rzeczypospolitej wybiera pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Czyli jak to jest, proszę państwa? Czyli znów widzicie, że to nie nasz rząd jakimiś ustawami oddał decyzję w ręce prezydenta, tylko konstytucja. To muszą się ci państwo z Parlamentu Europejskiego i podpowiadający im politycy opozycji zastanowić. Zastanowić, czy, czy rzeczywiście w Polsce ma być tak, że albo będziemy łamać własną konstytucję, Albo zostaną nam zabrane środki, bo my, politycy Platformy z Rafałem Trzaskowskim na czele, tak uważamy. Proszę Państwa, przecież takich kwiatków w tym dokumencie jest znacznie więcej. Tu jest, proszę Państwa, mowa o tym, że Polska forsuje niezgodne z prawem europejskim, że tu pan minister nawet mógłby się pewnie wypowiedzieć, niezgodne z prawem europejskim prawo dotyczące edukacji seksualnej czy aborcji. Przepraszam bardzo, jakie traktaty dają prawo ingerowania Unii Europejskiej w tej sprawie, w te sprawy? To jest jakby pierwsza rzecz. Tu oczywiście podstawy prawnej Państwo do tego nie znajdziecie. Ale druga rzecz jest taka, że to jest nieprawda. To znaczy w Polsce jest rzeczywiście w tej chwili tak, że i tak było również, i tak jest od lat, taki jest porządek prawny Rzeczypospolitej, że ustawy obywatelskie, bo obie ustawy są ustawy obywatelskie, muszą być procedowane. To jest nasz obowiązek. A tu jest napisane, że my forsujemy. Nie, to jest nasz obowiązek. Obowiązek procedowania ustaw obywatelskich bez względu na to, o czym by te ustawy obywatelskie mówiły. To co? To znów, żeby nam nie odebrać pieniędzy, każą nam łamać własną konstytucję, własny porządek prawny, nie wspominając oczywiście z tym, że, nie wspominając oczywiście o tym, że te ustawy nie zostały przyjęte, że rząd ich nie popierał, ale wizerunek polskiego państwa można sobie zniszczyć, prawda? Bo to jest w naszym interesie politycznym, interesie politycznym Platformy. Takich sprzeczności, proszę Państwa, w dokumencie więcej. Na początku raportu przeczytacie, że w ogóle problem z Polską zaczął się od tego, że Polska nie przestrzegała wyroków Trybunału Konstytucyjnego. A z kolei na końcu raportu przeczytacie, że ostatniego wyroku Trybunału Konstytucyjnego w domyśle oczywiście należałoby nie przestrzegać. No to jak to jest? To, to rozpoczynają procedurę, bo, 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 bo nie przestrzegamy, bo Polska nie przestrzega wyroków Trybunału Konstytucyjnego, a na końcu mówią, żeby jednak nie przestrzegać wyroków Trybunału Konstytucyjnego. No to proszę Państwa, jak to jest? No sami sobie zaprzeczają w jednym dokumencie, prawda? I, yy, i dlatego chcę Państwu powiedzieć, że w mojej ocenie bardzo istotne jest to, żeby przy, przy podejmowaniu decyzji, kogo chcemy zrobić prezydentem Rzeczypospolitej, brać jednak pod uwagę to, czy taka osoba brała udział w tworzeniu rezolucji, które mają wpływ na życie przeciętnego Polaka, bo prezydent Rzeczypospolitej reprezentuje wszystkich Polaków.